Mecz, czajcie?
Co to jest?
I połowę fragów.
Winterberg! To jest Ruinberg zimą chyba.
Winterberg? No może być. Chyba tak.
O Boże, F P S-y.
O Boże, moja dupa.
A idę se.
Mam na minusie.
Idę poglądać streama, bo nie mogę wyjść.
O Boże, na co ja mam narzekać, bo nie mam na co.
Na twarz.
Jestem piękny.
Boże, stary, mam dwadzieścia F P S-ów.
Alfons, narzekaj na zdziry, co mało, co mało pracują i ten.
Moje oczy krwawią. Mam dwa, mam dwa, dwa F P S-y mam.
Dlaczego? Ładna mapa.
A ja, ja mam siedemdziesiąt pięć, jak się patrzy w ziemię.
Ładna mapa, co ty chcesz?
No.
Ja mam sześćdziesiąt pięć, jak się patrzę przed siebie.
Wózek, wózek z Biedronki to, to, to akurat za, za, zapierdolić za, za darmo. Jak yy, z kumplami ten, mamy bie, tą bie, Biedronkę koło szkoły, nie? No to zapłaciliśmy złotówkę za a wózek, przyjechaliśmy wózkiem do klasy, kurwa, wjechaliśmy do klasy wózkiem z Biedry.
Puh.
<laughs> Babka z, babka z historii się za łeb złapała, nie wiedziała co powiedzieć. <laughs> Kazała wypierdalać z klasy, a, a kumpel, niech pani poczeka, tylko zaparkuje. Wziął, zaparkował wózkiem pod ten, pod kurwa biurko nauczycielki i poszedł w pizdu. I zostawił ten wózek, nie? <clears throat> Smutne jest to, że ja muszę grać tak, tak spierdolonym czołgiem, jakim jest typ y, pięćdziesiąt osiem.
Nie, nie jest kurwa spierdolonym czołgiem.
Jest spierdolonym czołgiem.
Po prostu nim grać nie umiesz, no.
Kurwa, człowieku.
Eryk, po prostu ty się nie znasz.
Ten czołg wymaga miecia tego, to znaczy musisz mieć dano, żeby nim dobrze grać.
No właśnie, i dlatego jest spierdolonym.
Mi się nie fajnie gra.
No bo masz downa.
No, mi się lis też fajnie grało.
No bo macie downa, proste.
Macie downa.
Nie, po prostu ogar...
Macie raka mózgu, kurwa, downa i kurde jeszcze do tego prostatę macie.
ogarniamy to, nie.
I kurwa siurki wam gniją. Ej, weź tam załogę jakąś skitraj, kurwa.
Ten tam spamie na T S-ie.
Microphone activated.
Co to?
A mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money flow.
O Boże.
Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
Boże, disco z Ruski.
Amen.
I'm an
Weź mi tą nutę.
Ej, nie uważacie, że laski, co mają jedno oko niebieskie, drugie różowe, są zajebiste, nie?
No.
Nie dupcie.
A ty wiesz w ogóle, że to jest podobno jakaś choroba? Ja o tym słyszałem.
Nie jest choroba.
Liryczna chyba.
Nie jest choroba, ty idioto jebany.
To jest.
Ty jesteś chory, kurwa, na padaczki i niedojebanie mózgowe.
Na padaczkę już jestem wyleczony.
Że ta arta też jest dobrym gejem?
Tarta jest bardzo dobrym gejem na pewno. No widzisz, już jednego zdjęła.
Patrz!
Nasza arta nie trafiła. A F dwadzieścia pięć co robi?
Aha, fajnie! No tak! Zapomniałem, że mamy team po prostu
Jakiego wy trudnego słownictwa używacie? Ja was praktycznie nie ogarniam.
O M G! Ta arta.
Ogarniacie
Niech skleją dupę się i kurwa niech się szczylają.
Takiego trudnego słownictwa używacie, że ja praktycznie was nie ogarniam. Co oznacza elokwentne? Czy jakoś tak?
Ta nasza nie ma ulepszonego silnika, czy co?
Chuj go wie co nasza kurwa arta.
O M G!
Kraj pedale.
Tańczą kurwa, one tańczą.
Tańczą.
Patrz, jak tańczą. A nasza nie trafi, nie? Ja się o to założę.
Nie trafił. Trafił.
O, jaki...
Jak się nazywała stronka do czatowania z nieznajomymi?
Omegle?
Jezu.
Jak?
Omegle to jest z kamerką. O, o, o
Nie, nie, ja... Po prostu czatowanie, to było obcy coś tam.
Nie, nie pamiętam.
Sześć obcy!
Sześć obcy, no. Nudzi mi się.
A co sześć obcych?
No to masz taka... Czat, nie?
To jest taka strona, gdzie jesteś anonimowym pedofilem i rozmawiasz z innymi anonimowymi pedofilami.
To jest... Dokładnie.
Mhm.
Szukam kobiety na Skype lub G G. Dobra, <laughs> rozłącz się.
<laughs>
Nie kurwa, rozłącz się. Jakiś pedał.
To jest zawsze grubo.
Ale mam pomysł. Zapytam się, czy podeślę mi linka do swojego Facebooka.
Czy kierowca w tym czołgu... Ach. Nie.
A wiecie, kogo ja podeślę?
Kogo?
Mnie!
Nie!
<laughs>
Po co?
Bo nie ma margaryny.
Przecież kupiłem sobie dwa. No i... Nie, to leje, zimno, ciemno, nie idę, nigdzie. Ale wiesz, jak na polu jest zimno i mokro.
Mokro.
Właśnie, to jest aż sześć stopni, plus do tego ta pogoda wredna.
Wredna pogoda.
No mama tam się czai. No, cześć. Mama!
Mama!
Tata dzwonił!
Nie, nic! To do kolegi!
Do mnie! Chciał mnie wysłać po kurde piwo.
Nie pierdol. Czemu kłamiesz?
<laughs>
<laughs> Ale powiedziałem, że nigdzie nie idę, bo zimno i piździ. Napisz jej, czy lecisz na moją fryzurę.
Bo taki samochód.
<laughs> Jak się...
Wy, wyjebała w kosmos. Uciekła. Nie ma jej.
Mm, Jak, jak, jak będziesz komuś y, wysyłał profil Kraicha, to o, od razu pod profilem dawaj pytanie, czy lecisz na moją fryzurę.
Nie. Teraz udaję kobietę i chuj.
I podawaj swój profil.
Nie, Kraicha. I powie, i powie, że to przed, przed operacją.
Nie, że jesteś, że jesteś w trakcie.
Dobra, kurwa, koleś jakoś nie odpisuje i się pierdoli.
Co? Eryk, wiesz co? Eryk, wiesz co?
Co?
Eryk, wiesz co?
Co?
Jestem biedny.
Czemu?
Bo mam tylko osiem tysięcy dwieście golda.
Co kupiłeś?
Tajemnica narodowa.
Premkę?
Nie.
Do czołga kupiłeś.
Nie.
Kamuflaże.
Kamuflaże na wszystkie swoje dziesiątki.
Ale jesteś głupi.
Ty też.
Jesteś głupi, stary.
Jestem mądry.
Jesteś tępy jak dzida.
Ty jesteś tępy jak pineska.
Aborygenów, kurwa. Tępy jak dzida aborygenów, naprawdę, stary.
Tępy jak pineska.